Trzeba się usunąć, bo Jacek jedzie. No, maszyna. No i tutaj jeszcze jest ustawienie do zdjęcia. Nie, nie zmieścisz się tu chyba.
Damy radę.
To będzie na ścisk.
Tak.
Nie no, może się zmieścić. No właśnie, teraz jest pytanie. Wejdzie tu? Wejdzie, chyba wejdzie.
Wejdzie, bo te Matizy wszędzie wchodzą tak.
Tak, o, zobaczcie, proszę Państwa, miejsc parkowanie Matizów. Tylko tu pamiętaj, uważaj, że masz rozszerzenie i w jednym, i w drugim. Bo to wiesz.
Na ten jest wąski. <laughs>
No i słuchajcie, jak będzie coś słychać, to ja to puszczę bez cenzury. A to jest Matiz z lotu, więc on tu powinien wjechać. Na lusterka, Jacek, tylko uważaj. Nie no, pięknie, proszę Państwa. To w ogóle... Jacek, a ten może być nawet wysunięty tak. Wiesz, jakbyś go ciutkę schował. Jeszcze nie, nie, musisz go ciutkę schować. Tak, żeby... Jacek, to wepchniemy go może. Wyprostuj koła. Wyjdź z samochodu. I go po prostu wepchniemy.